Się bardzo dużo. PiS podłożył bombę pod system wyborczy w Polsce. Dokładając do tak zwanej tarczy antykryzysowej zmiany w kodeksie wyborczym, spowodował lawinę zdarzeń, która może zakończyć się rozruchami, zamieszkami i zmianą całkowicie sceny politycznej. Co więcej, strzelam, że jest to zabieg kontrolowany po to, by do władzy doszła frakcja Gowina, która jest powiązana z siłami, które dobrze tutaj znamy, które modelowały nasze państwo przez ostatnie lata pod to, co ma nadejść. Robię też tego live'a, bo bardzo dużo nowego się dzieje w kwestii 5G. Maszty powstają jak grzyby po deszczu. T-Mobile mówi, że wykona 12 tysięcy nowych instalacji masztowych. Czy zdajecie sobie sprawę, jakie zagrożenie stwarza to dla życia waszego, waszych bliskich, waszych dzieci? Myślę, że tak, ale nie wiecie wszystkiego i chcę Wam o tym powiedzieć. Podzielę się też z Wami na moim kanale. Uzyskałem zgodę, by pokazać Wam film dokumentalny, który był kręcony w lipcu, czerwcu wcześniej tego roku, który pokazuje, jak patologiczny, przestępczy, zakłamany jest system w Polsce i jak korporacje kupiły sobie polityków do tego, by wprowadzić zbrodnie na ludziach, zbrodnie na Polakach robioną w świetle tak zwanego prawa, które jest tylko i wyłącznie prawem silniejszego. Jest to wykorzystywane w sposób przestępczy w sektorze medycznym, w sektorze finansowym, w sektorze telekomunikacyjnym. I teraz maski spadły z głów, widzimy to w pełnym obrazie, jak politycy w Polsce skrumpowali się, jak związki firm, jak organizacje skrumpowały się po to, by przyjąć prawo, które będzie powodowało możliwość zabijania was, waszych bliskich, waszych dzieci. Pokażę Wam listę pism, pokażę Wam listę petycji renomowanych, certyfikowanych instytucji, które mówiły wprost, że ustawa, którą przegłosował rząd, będzie zabijać ludzi, może doprowadzić do niekontrolowanej destrukcji naszej populacji. To nie są już w tej chwili żarty. To się dzieje, to się działo. Nie było podnoszenia wielkiego alarmu, ale już powoli zaczyna się robić ten moment, kiedy sprawa wymyka się spod kontroli. Dla mnie obecny rząd nie ma już mandatu do sprawowania władzy od momentu mniej więcej, kiedy podpisał w ciągu jednego dnia zmianę w ustawie o IPN-ie na zlecenie ambasady Mossadu, Izraela i syjonistów. To pokazało, dla kogo oni pracują, kim są. Czteroletnie zaniechania związane z regulacją sektora finansowego, który powoduje zgony 4000 osób w wyniku samobójstw rocznie. Są to przestępstwa ciężkie na narodzie polskim, za które odpowiedzialność ponosi obecna elita mieniąca się polityczna, jak także elita medialna, gdzie media mają taką samą odpowiedzialność za dezinformację, za wprowadzanie w życie nowego prawa, choćby poprzez niemówienie o takich przestępczych, patologicznych ustawach jak mega ustawa 5G, lansowana przez panią Wandę Buk, pana Marka Zagórskiego, ministra cyfryzacji. Ci ludzie prawdopodobnie zmienią się za chwilę, ale zbrodnicze prawo zostanie. My nie możemy tego tak zostawić. Nawet jeśli nastąpi przemodelowanie sceny politycznej, to będzie zabieg kosmetyczny, a prawdziwi władcy w cieniu zostaną ci sami na miejscu. Baczcie się na to, bo jest możliwość zbuntowania się temu i stworzenia alternatywy, tworzenia nowego systemu, gdzie powstanie polski narodowy, prawdziwy rząd, cechujący się od początku tym, że wszyscy Polacy na świecie mogą się wypowiadać, brać merytokratycznie udział w zarządzaniu swoim krajem. To jest ten moment, to jest ta chwila, kiedy jeszcze amerykańskie korporacje, które szpiegują nas od kilkunastu lat, które pilnują, by temu rządowi się nic nie stało, by korporacje mogły żerować na polskich przedsiębiorstwach, na polskich rolnikach, na ciężko pracującej klasie pracowniczej Polski. Jeszcze tylko przez chwilę ten układ utrzyma się w dotychczasowej formie. Ze względu na światowy konflikt i dekonstrukcję obecnej gospodarki, zerowanie obecnej ekonomii, by wprowadzić nowy system, przez ten moment ludzie mogą faktycznie dostrzec istotę, kim byli ich politycy, jaką rolę pełniły media, jaką rolę pełniły autorytety moralne w pilnowaniu, by żaba nie skapnęła się, że jest w garnku i jest gotowana. Ludzie w internecie to widzą. Na naszych grupach dyskusyjnych w Neosie jest mnóstwo świadomych osób, dochodzą sygnały z całego świata, że ludzie mają tego serdecznie dosyć, nie wierzą i nie zamierzają już wracać do konwencjonalnej polityki. Będą się jako suweren, niezależnie, oddolnie, w formie płynnej demokracji organizować. I tutaj następuje krytyczny moment, kiedy faktycznie ludzie mogą zostać zatrzymani w domach, kiedy na ulicę wyprowadzane będzie wojsko, stan wojenny 2.0, wprowadzany w jeszcze <clears throat> bardziej restrykcyjnych formach dla tej samej klasy ludzi, którzy wprowadzali poprzedni stan wojenny. Myślicie, że to są takie spontaniczne, sentymentalne, emocjonalne intencje ludzi, żeby robić takie rzeczy? To jest wszystko reżyserowane, jest to inżynieria społeczna, są to programy wymyślane przez spin doktorów, przez socjologów, psychologów do kontroli ludzi, którzy pracują dla elit, które drukują, generują z niczego kapitał, którym zniewalają całe narody poprzez zadłużanie ich w Banku Światowym, w bankach centralnych. To jest jedna wielka klika setek osób, które kontrolują tą koncepcję świata. Natomiast rodzi się nowy świat, rodzi się on z kreatywności w ludziach młodych, w internecie, na protestach przeciwko bankom, przeciwko cenzurze w internecie, w kooperatywach spożywczych, w ruchach ekologicznych, ruchach psychologicznych. Ludzie mają dosyć poprawności politycznej, dosyć totalitaryzmów, czy to partyjniackich, czy monopolii, oligopolii finansowo-farmaceutyczno-militarnych. Ludzie wiedzą już, że internet i medium, jakie stanowi wideo, jakie stanowi bezpośrednia komunikacja, jaką stanowi wyrażanie się z pozycji suwerena, z pozycji właściciela kraju, jego gospodarza i głównego władcy, którym nie są przedstawiciele, czyli posłowie i partie, tylko którym jesteśmy my, Polacy tutaj na terenie Polski, ta świadomość jest w dziesiątkach tysięcy osób w Polsce i rośnie błyskawicznie. I ten ruch może rząd chcieć spacyfikować, tak samo jak może pacyfikować kolejne kanały poprzez swoje bezpośrednie relacje z Facebookiem i Googlem, które są niczym innym jak ekspozyturą służb i agendy rządu amerykańskiego, który legitymizuje i tworzy dowolny medialny cyrk w postaci wiejskiej w Polsce. Pamiętajmy o tym, że tutaj w tej przestrzeni wirtualnej nasze dni są policzone. Internet może faktycznie zostać ograniczony. Już ładowana jest broń cenzury pod postacią fact-checkingowni takich jak demagog.pl, sponsorowany przez ambasadę USA w Polsce i ekspozyturę Sorosa, czyli też CIA w Polsce, Fundację Batorego. Ci ludzie już rekrutują młodych wilczków z tak zwanych NGO-sów, którzy decydują o tym, czy dowiecie się, czy technologia Wi-Fi, czy technologia 5G będzie szkodzić Wam i Waszym dzieciom. Ale nie pokażą oni Wam badań, które dobitnie pokazują, że tak jest. Takie badania są powszechnie znane i nastąpiła bezprecedensowa sytuacja, kiedy w trakcie konsultacji społecznych, gdzie organizacje, ludzie mogli wypowiedzieć się, czy zgadzają się na stukrotne podniesienie norm promieniowania w przestrzeni, które broniły do tej pory życia na terenie Polski, setki osób, indywidualnych organizacji wypowiedziało się w sposób miażdżący dla rządu, dla jego polityki i agendy korporacyjnej związanej z 5G. 170 opinii zostało utajnionych na okres 3 miesięcy, kiedy nie mogliśmy widzieć tego tła, jak wielkie było zaangażowanie społeczne, by zapobiec wdrożeniu tych ustaw. W grudniu, pod koniec grudnia rząd PiS-u łącznie z prezydentem Judą podpisał podniesienie norm, wydając wyrok na Polakach, wydając jednocześnie wyrok na samych siebie, gdyż ci ludzie będą przez ludzkość rozsądzeni. Każdy z nich, który przyczyniał się do tego, by trzymać społeczeństwo w niewiedzy, bądź wydawał wyrok na zdrowiu, życiu, majątku Polaków. Ci wszyscy ludzie muszą zostać surowo rozliczeni za zdradę naszego stanu, za zdradę w roli polityków w Sejmie Rzeczpospolitej Polski. I tego rozliczenia nie dokona opozycja, gdyż jest ona kontrolowana w identyczny sposób. W Sejmie nie znajdują się osoby, które nie są w jakiś sposób przekupione, może z jednym czy dwoma wyjątkami. Natomiast co do zasady wszyscy politycy są w tej chwili nie warci żadnego zaufania. Należy całkowicie zlegitymizować tą instytucję i wszystkie powiązane z nimi instytucje, agendy ekspertów, którzy uwiarygadniają ten rząd. Jeśli jeszcze brakuje Wam dowodów, jeśli to, co widzieliście w IPN-ie nie wystarczy, jeśli to, co widzicie, jak działa sektor finansowy w Polsce, nie wystarczy, jeśli raporty NIK-u, które mówią o braku kontroli państwa nad firmami telekomunikacyjnymi, dwa kolejne, które nie doczekały się żadnej Kontynuacji konsekwencji nic wam nie mówią. Jeśli glifosat i substancje chemiczne, GMO w obiegu żywnościowym, raporty NIK-u druzgoczące kontrolę nad tym sektorem, nic wam nie mówią. Jeśli raport NIK-u o stanie obrony cywilnej w Polsce wam nie wystarczy, który pokazuje, że jesteśmy całkowicie bezbronni i rząd utrzymuje taką sytuację, a zaprasza obce służby tysiącami do Polski, wam nic nie mówi, to już do was nic nie powie, jesteście częścią po prostu systemu. Natomiast jeśli czujecie, że coś jest nie tak i chcecie brać odpowiedzialność za swój kraj, to jest ten moment, byście ruszyli do działania. Działania mądrego. Nie wychodźcie na żadne protesty, nie bijcie nikogo, stwórzcie firmy, zatrudnijcie ochroniarzy, zatrudnijcie własne służby bezpieczeństwa do obrony was przed przestępcami, którzy jakby się nie prezentowali, to co do istoty, jeśli zabijają was, zabijają wasze rodziny, dzieci, babcie, to nimi są. Prywatne organizacje takie jak Inspir, które podawane są jako autorytety przez większość takich zwanych mieniących się organizacji biznesowych, lobbingowych, przemysłowych, które chcą zarabiać na 5G, niezależnie od tego, że straci na tym wasz majątek i wasze życie, pochodzą z prywatnej firmy. Cały rząd wciska ciemnotę z prywatnej lobbingowej organizacji, jakby to była wyrocznia prawdy. Tak nie może być, byście byli dezinformowani, aby rzetelne prace polskich naukowców zajmujących się bezpieczeństwem pracy, zajmujących się bezpieczeństwem urządzeń medycznych, by ich opinie były ukrywane przez ministerstwa, a by lobbingowa papka z organizacji takich jak Digital Poland, Keygate, PIT była prezentowana na stronach rządowych, w telewizjach głównego nurtu od lewej do prawej strony, od lewicy po katolicyzm, byście wszędzie musieli oglądać kłamców, szyderców, przestępców, którzy przedstawiają się jako rząd i prezentują całkowicie sfabrykowane, zmanipulowane fakty, które służą usypianiu opinii publicznej. Tak nie może być, musicie się zorganizować w sposób mądry. Organizujcie się przez komunikatory, które będą działały poza Facebookiem, poza Googlem. Łączcie się w wspólnoty gospodarcze w Polonii, na całym świecie, w firmach, organizacjach, które są poza jurysdykcją tego okupacyjnego systemu, reżimu prawnego, politycznego. Możecie na bazie wolnej woli, na bazie prawa naturalnego, na bazie obrony życia podejmować przedsięwzięcia, które mają was organizować i kumulować waszą siłę w sposób prawny, finansowy, fizyczny do obrony was, waszych bliskich przed tym, co nam po prostu w tej chwili zagraża. I nie bójmy się tego, mówmy o tym wprost. Mamy prawo sami się rządzić u siebie, mamy prawo sami się organizować i decydować, tworzyć swoją przyszłość. Nie interesuje nas to, co robi Donald Trump, nie interesują nas raporty Boston Consulting, które mówią o przyszłości Polski. Nasze ambicje, nasze plany biorą się z naszych intencji, z naszego serca, z naszego rozeznania świata. Jeśli my będziemy chcieli współpracować z jakimś krajem, będziemy to robić. Nie będziemy tutaj się słuchać żadnego prezydenta Trumpa i ambasador Mosbacher. Polska ma być suwerennym państwem suwerenów, którzy wspólnie decydują za pomocą mędrców, za pomocą merytokracji o tym, dokąd chce zmierzać, z kim chce robić jakiś biznes. Jeśli jakaś organizacja próbuje nam coś narzucać, ograniczać naszą wolność, nakładać na nas jarzmo, nieprawne haracze w postaci jakichś norm emisji, konieczności kupowania obligacji, likwidowania całych sektorów naszej gospodarki, musimy się temu brutalnie, radykalnie sprzeciwić w sposób pokojowy, sposób prawny, sposób medialny, tworząc własne kanały na YouTubie, tworząc własny system finansowy, tworząc własną klasę polityczną i nie zważając na nic, co robi stary system, ten popsuty stary komputer sprzed 50 lat podłączony do amerykańsko-żydowskiego systemu finansowego. Olejmy to wszystko, mamy odpowiednie zasoby w nas samych, w naszych talentach, by zorganizować własny internet, własne środki łączności, własne środki płatności. Teraz chcę Wam pokazać, żebyście myśleli, nie wiem, bo to, co ja mówię, możecie mi zaufać, może nie, ale pokażę Wam konkretne teraz pisma, pokażę Wam bardzo ciężkie argumenty długoletnich, bardzo renomowanych instytucji, które mówią Wam to samo, co ja, że cały rząd z pełną świadomością, pod dyktando lobbystów i korporacji telekomunikacyjnych uchwalił w zeszłym roku prawo, które odbiera Wam życie, odbiera Wam wolności konstytucyjne, narusza wasz majątek i może prowadzić w przeciągu 10 lat do zwiększenia się o kolejne setki tysięcy ilości chorób nowotworowych, które są w Polsce, co jest nieproporcjonalnie większym zagrożeniem dla naszego kraju, dla Polaków, niż wszelkie inne zagrożenia, o których tak dużo się przecież w tej chwili mówi. 170 opracowań zostało ocenzurowanych od 12 marca, możecie je zobaczyć. Na stronie instytucji rządowych została opublikowana pełna lista protestów, listów, petycji przeciwko tzw. ustawie Mega 5G i podniesieniu norm promieniowania elektromagnetycznego przez ministra zdrowia. Musicie wiedzieć, że wcześniej regulował to minister środowiska, który zabraniał, który widział, że pszczoły mogą zginąć, że drzewa będą cierpieć, cały ekosystem będzie zachwiany po wprowadzeniu tego. Nie chciał, żeby to było w miejscowościach uzdrowiskowych, w rezerwatach, w parkach. Został zwolniony i pan Szumowinowski teraz zadecydował, Ministerstwo Zdrowia skrumpowane do cna, antyludzkie, antyzdrowotne, zadecydowało, że anteny będą wszędzie i nawet burmistrz miasta uzdrowiskowego nie może zrobić nic, by prywatne, zagraniczne firmy stawiały na każdym kącie nielegalnie, na ludzkich nawet posesjach, na własności miejskiej swoje anteny, które służą do celu, jakim jest przez nich zarabianie, a których dla nas ograniczają naszą wolność, niszczą naszą zdrowie. I jakim prawem, pytamy się, oni zyskali takie uprawnienia, by naruszać nasze prawo własności, prawo miru domowego, Naszą prawo, by minister zdrowia obronił naszego życia, a nie działał dla jego przeciwników. I teraz musimy udowadniać, że nie jesteśmy hipopotamem. Musimy pisać petycję, że kule karabinowe, którymi niemalże jest to promieniowanie w tej chwili, nie szkodzą i by minister zdrowia nie pozwalał strzelać do Polaków. Sytuacja przybiera już takiego rodzaju proporcje, że minister zdrowia przyczynia się do masowej eksterminacji, niszczenia życia Polaków. Jest to sytuacja quasi-wojenna, tylko że linia jest pomiędzy rządem a ludźmi poza suwerenem. Tym nierządem, który jest fikcyjnym rządem, który nie ma mandatu do rządzenia, którego wybory wielokrotnie były kwestionowane, są one manipulowane również przez korporacje zagraniczne, nietransparentne sondażownie, które manipulują opinią publiczną, mając na celu przywłaszczanie środków finansowych Polaków, <clears throat> do której prowadzi wdrażanie prawa, które odbiera ludziom chociażby pieniądze, tak jak teraz chcą odebrać nam gotówkę, likwidują rezerwy bankowe, bankrutują kolejne banki, odbierają je, przewłaszczają do sektora prywatnego. No,